Wiola Sawczuk. Potrzebuję cię. Jeszcze i jeszcze odnaleźć się w tobie. Zanurzmy się w ciszy, bez niepotrzebnych słów, wtedy jesteś najbliżej. Wypełnij mi sobą duszę łapczywie, chciwie, do głębi. Zatrzymajmy się w czasie, w pełni świadomi tej chwili. Zamknijmy się, zniknijmy w intymności spojrzeń przeznaczonych tylko sobie. W miękkim dotyku, w uśmiechu, najdrobniejszym szczególe. Pieszczotą policzka przy skroni. Oddaj mi się czule, najczulej i kołysz mnie w ramionach. Moje zagubienie, wzruszenie, mój głód bliskości ukołysz. Czytał Bogdan Dmowski.